Plus. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z porannego spaceru, pierwszy dzień świąt. Mam nadzieję, że u Was fajnie wszystko minęło. No ja teraz jestem na tak zwanym, wulgarnie powiem, spalaniu pierogów, bo trochę w jak zwykle pofolgowałem, uwielbiam. Pierogi z kapustą, z grzybami, ruskie i tak dalej, uwielbiam. No, no ale jesteśmy już trochę pochodzić, trzeba poruszać się. Pies jest bardzo, bardzo taki energiczny dzisiaj od samego rana. Kurczę, na podwórku biegała, szalała dzikuska, jedna dostała trochę fajnych nagród. Ech. No i teraz sobie idziemy się trochę przejść. <clears throat> Powiedziałem, mam postanowienie noworoczne, wziąć się za siebie mocno. No ale już wcześniej zacząłem. Chodzę, e, dużo się ruszam. E, teraz potem trening ramion jeszcze dzisiaj w planach. A muszę ten, muszę trochę coś z sobą zrobić. No, a jak tam u was, jak wam minęły święta? Mam nadzieję, że fajnie. E, jak coś, jak ten, zapraszam, dzielcie się swoimi wrażeniami. Piszcie później pod, pod filmikiem, bo nie robię live'a, bo to trochę z internetem trochę słabo. No, my tu działamy fajnie, jest kurde, pogoda jest genialna. Czyli no, genialna. Czy na spacery tak, no bo tam zimy nie ma, śniegu nie ma, nie ma tego klimatu co kiedyś. No ale zmieniają się czasy, widzimy wszyscy. Tak jak za niedługo to będę sobie sadził ananasy w ogródku. Teraz idę, kurczę, radochę mam, jak widzę, jak pies taki jest szczęśliwy. Szczęśliwy, no. Wigilia wczoraj. Tak jak mówili, zwierzęta o dwudziestej czwartej mówią ludzkim głosem. Kera nie była zbyt rozmowna, powiedziała tylko daj mi klucz do Wi-Fi i to wszystko. No ale dzisiejsza młodzież. No, idziemy fajnie, kurczę, dlatego muszę teraz tak to wszystko zmienić. Cały mój repertuar dzienny. Bardziej się ten, bardziej się ruszać, więcej chodzić dużo, tak bardziej takim intensywnym, żwawym krokiem. Muszę o siebie zadbać, bo co, no jest jak jest, no. Fabularną rodzinę sto pięćdziesiąt metrów od domu, no ale no niestety już sześć lat nie, nie gra nic tak jak powinno, więc skupiam się na mojej drugiej połowie.
No, idziemy tutaj naszą grzędę na chwilę i zaraz odwrót idziemy przejść się taką dłuższą trasę jeszcze dzisiaj. Jakoś taką energię. Energia we mnie wstąpiła. Jest moc. Działamy. Też życzę, żeby wszystko zdrówko, żeby dopisywało. Wsteczki, żeby dopisywało zdrówko, żeby nowy rok był wyjątkowy. Zadbajcie więcej o siebie. Więcej ruchu. Odżywiać się zdrowiej. I będzie lepiej. Musi być lepiej. Kto da radę, jak nie my. No. Keira! No już do wody. Dziecko płacze, a jak? Niech się chlupie, co mi tam. Dziecko ma mieć radochę. Dziecko, dziewczyna, to jest pannica. No tak grzebię w chusteczkach, żeby je otworzyć, wyciągnąć. Filmuję nie wiadomo co. No ale psa namierzyłem. Pies też coś namierzył, chyba obiecane miliardy z Unii. No dobra, teraz najważniejsze. Najważniejsza część programu. Pozdrowienia dla wszystkich naszych stałych widzów, dla pani Jolanty, dla pani Liliany, dla pani Doroty, dla pani Moniki, pana Ewalda, dla pani Krystyny, dla pani Barbary, dla pani Mariany, dla wszystkich naszych wirtualnych przyjaciół, dla Dawida i jego rodziny, zdrowych, wesołych świąt. No i, no i teraz co? Zajmujemy się naszym delektowaniem spacerem. Piesek już cały utaplany. No ale fajnie, taką mam miejsce, gdzie można wyjść trochę. Staram się wyjść właśnie jakoś teraz szybko, póki nie ma innych spacerujących. Powiem, rozmiar nie gra znaczenia, dopóki się z psami nie spotkamy. Chodzą z takimi małymi chochlikami na tych na, na smyczach. Keira, chodź bliżej, Keira!
Nie mogę się napatrzeć na tego psa. Kurczę, prawda, to jest... Uwielbiam owczarki niemieckie. Tutaj na jednym z forum, który jestem owczarka, tam jeden pan właśnie pokazywał, chyba z sześć albo siedem. Kurczę, bajka, tak sobie wyjść rano do takiej gromadki wesołej. To jest najlepszy przyjaciel człowieka, pies. Polecam wszystkim, którzy mają możliwość. Taki pies potrzebuje, jak widzicie, ruchu dużo, biegania. Ktoś ma możliwość, polecam takiego kompana. Fajna sprawa. O tej znajomi się różnie. Mają różne humory, kochają się z byle czego, jakieś polityczne, jakieś religijne, jakieś inne aspekty, które wszystkie przyjaźnie wszystko niszczą. A pies jest zawsze. Zawsze można się sobie pochodzić, pospacerować. Fajnie czas spędzić. Polecam. Żanetka Leta. To będziemy tak, to, to, coraz częściej będziemy tak sobie hasać. No teraz właśnie nowy rok już ma być jakoś taki bardziej intensywny w moim wykonaniu. Muszę też o was, w, w własnym interesie zadbać o, o to, żeby się więcej ruszać. Będzie dobrze. No. Teraz jeszcze życzę Wam, co mam w ogóle dzisiaj za dzień mamy? Środę? Wtorek? To środa. Nie wiem, ale ten, w każdym razie życzę Wam wszystkim miłego dnia, żeby było tak, jak być powinno, czyli pozytywnie i głowa do góry, damy wszyscy radę. Tak jak mówiłem, środa, środa, dzień smroda, więc dzisiaj nie śmierdzimy w łóżku, dzisiaj się więcej ruszamy. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam ze spaceru.